Projekt pod nazwą O krok do przodu jest skierowany do klientów Ośrodka Pomocy Społecznej w Jastrzębiu-Zdroju. Realizowany będzie do listopada, a ma na celu przywrócenie aktywności społecznej i zawodowej osób bezrobotnych zagrożonych wykluczeniem społecznym.
To już jest szósta edycja naszego programu O krok do przodu w ramach Europejskiego Funduszu Społecznego i działania, które są podjęte, obejmują zarówno szkolenia indywidualne, szkolenia grupowe, jak i szkolenia dla wszystkich uczestników, takie wspólne, wspólne szkolenia polegające na spotkaniu z doradcą zawodowym, z psychologiem, z nabyciem umiejętności i kompetencji społecznych. Natomiast te szkolenia, które są już skierowane do poszczególnych grup, dotyczą takich działań jak obsługa kasy fiskalnej, obsługa komputera i internetu, opiekun osoby niepełnosprawnej, opiekunki dziecięcej. Nowymi takimi <laughs> działaniami w tym roku, które już poprzednio było parę lat temu kontynuowane, to jest operator koparko-ładowarki i również w ramach prac społecznie użytecznych objęliśmy tą pomocą dwudziestu trzech uczestników.
Prace te przygotowują do wyjścia na rynek pracy, uczą systematyczności, obowiązkowości i współpracy w grupie. Co ważne, integrują społecznie i zawodowo.
Uczestnicy mają możliwość skorzystania z doradztwa indywidualnego, psychologicznego, zawodowego. Później będą też konsultacje z job coachem oraz szkoleń miękkich, takich jak trening umiejętności, kompetencji, doradztwo zawodowe grupowe, doradztwo prawne, kreatywne rozwiązywanie sytuacji trudnych, kurs pierwszej pomocy przedmedycznej.
Projekt ma na celu także przełamywanie barier mówienia o sobie i wyjścia do potencjalnych pracodawców, a także nabycie umiejętności pozwalającej w praktyce ominąć trudności i realizować ambitne cele.
Zajęcia staramy się prowadzić metodą warsztatową, tak aby jak największa ilość przekazywanej wiedzy łączyła się z praktycznymi aspektami, aby uczestnicy mogli łatwo to też przetransponować na swoje życie osobiste. Jest część wykładowa, teoretyczna, ale też dość sporo części takich praktycznych, ćwiczeniowych bądź testów.
Jak się okazuje, testem dla bezrobotnego, który każdego dnia szuka pracy, jest codzienność i związany z nią stres. Jak sobie z nim radzić? Tego także dowiedzą się uczestnicy projektu.
Na dzisiejszych zajęciach omawiamy temat stresu, jak na nas wpływa, jakie są objawy stresu, jakie skutki i co najważniejsze, jak sobie z nim radzić. No, grupa tutaj <laughs> bardzo chętnie pracuje, wiele osób jest po utracie pracy, więc tutaj ten stres jak najbardziej ich dotknął. No i uczymy, so, uczymy się, jak sobie radzić w tych właśnie kryzysowych sytuacjach.
W programie uczestniczą pięćdziesiąt cztery osoby, w tym siedem osób niepełnosprawnych.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.